Jak myślisz? Co tam stoi?
Siren Head.
Z daleka trochę tak wygląda. Myślisz?
No.
To może być Siren Head. Co to jest Siren Head? Bo ja coś tam słyszałem. Hmm? To jest taki potwór, ale mechaniczny czy biologiczny? Taki robot, czy bardziej żyje?
Żyje.
Ja słyszałem, że to jest robot. I wydaje dźwięki. I potrafi naśladować wszystkie dźwięki.
Dobra, idziemy, szybciej są, bo...
Dobra, idziemy. Idziemy, badamy leśną ścieżkę w Bieszczadach. Chcemy sprawdzić, dokąd ona prowadzi. Ja pamiętam, byłem tu kiedyś, kilka lat temu i ta ścieżka prowadziła nad potok. I teraz nie wiem, czy ta ścieżka jest, czy jest zarośnięta, bo dużo tu się zmieniło, odkąd byłem tu kilka lat temu. Idziemy już prawie pół godziny. Ścieżka robi się coraz bardziej wilgotna. Tam jest mała przepaść. No może przepaścią by tego nie nazwał, ale urwisko strome. No tam. I w dole szumi strumień. Jest wilgotno. Jest ciepło. O, przechodzimy już zaraz obok strumienia.
Do wyboru ścieżka.
Aha. Tak, strumyk jest. Taki malutki leśny strumień. Płynie prosto do rzeczki. Dobra, idziemy dalej. Tylko nie powinniśmy daleko iść, bo jak noc nas tu zastanie, to będzie problem, żeby wrócić. Dlatego idziemy jeszcze, póki w miarę widno. I zobaczymy, czy jest dojście do potoku. Uwaga, ścieżka się rozwidla. To w którą stronę? Kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam tego rozwidlenia. Czekaj. Albo w tą, ale bardziej w tą, bo tu tamta ścieżka jest zarośnięta trawą, a to jest kamienista, czyli widać, ktoś tą ścieżkę kiedyś chyba robił. Układ kamieni. A ścieżka skręca trochę.
Tędy.
Chyba tędy. Mi się wydaje. Tylko żeby nie zabłądzić. Nie zabłądzimy?
Nie.
Tędy. Potem będziemy musieli trzymać się w lewej stronie. Schodzimy dalej. Głębiej. O, wilgoć tu jest. Wilgotno, mokro. Karol, jak będzie tu coraz więcej błota, to cofamy się, bo być może nie ma dojścia, ale kurczę, dużo tego. Ta błoto jest. Ale jeszcze możemy iść. Prawie bagno. Bagno ćlipie pod nogami. O. Brudne buty będą, ale co tam, jesteśmy w Bieszczadach. O. Czekaj. Słyszysz potok?
Tak.
Więc to jest tędy. Kamienie, błoto, szlam. Ale dajemy radę. A tej wody coraz więcej to jest. O. Zapalniczki nie marne, może się przydać. Patrzcie, jak to wygląda. Taki strumyczek płynie z góry i my idziemy wzdłuż tego strumyczka w dół, prosto do potoku. Kiedyś pamiętam, że paliłem ognisko nad tym potokiem, ale to było kiedyś. Jeszcze za mało lata to przyjeżdżałem dość często. O. O. Przy okazji powiem, że jesteśmy przy granicy z Ukrainą. O, patrzcie. Na dole szumi potok. A tam góry. Idziemy. No, strumień biegnie cały czas w dół. Gdzieś tu powinien być. Dobra.
Nadal ci idzie?
No raczej tak, z tym, że nie, już nie pamiętam, ile tu krzaków jest, ale dobra, idziemy dalej.
Jest potok, ale nie wiem, czy to pójdziemy dalej tu.
O Jezu.
Wiesz co, chyba nie. O kurwa, jakie było to. O kurwa, czekaj, czekaj. Wyjdź, wyjdź tam, wyjdź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Jezu.
No nie za bardzo, czyli jest wszystko zabłocone. Jest teren praktycznie niedostępny. A możemy go jedynie tak sfilmować, że to jest błoto, które żeśmy wpadli. I tu, no to wyczyścimy w domu.
Ej, trzeba buty wyczyścić.
Tutaj. Nie, lepiej tam nie iść. Możesz, dobra, możesz stanąć na tym drewnie, ale nie wiem, czy dobry pomysł, żeby się tam dalej wchodził.
Może dam radę. Weź mnie trzymaj.
O, może tu stanę, dobra.
<laughs> Jezu.
No. Nie, nie radzę, nie ma normalnie przejścia. O kurwa. No nie.
Ale buty.
Tak wyglądają. Może jest, ale się taplasz w błocie. Dobra, to możemy tu ten odcinek zakończyć. Bieszczadów dzikich. Patrzcie, jeszcze raz pokażemy strumień. Szum strumienia. Weź. Góry, ogarnij się. I to jest, o, chyba szlak oznaczony. Nie zasłaniaj, jak nagrywam. Dobra. A tam jest charakterystyczna góra. Kto poznaje, to dobrze, kto nie, niech się domyśla. No to do zobaczenia na następnym odcinku.
Elo.
Pa.